Będziemy jeść astrozupę. No, makaronowa zupa i 150 gramów wody trzeba. I trwa to 9 minut. I taka, no nie wygląda to jak zupa pomidorowa. Makaron jeszcze się nie nawodnił. Mało jej jest. No, zupa. Okropne. O. No. To mu współczuję. Jak taki sos pomidorowy bez smaku. Słodkie. Ohydne. Ja nie wiem, ile by tego trzeba było zjeść, żeby zaczęło smakować. No jedzenie to jedzenie, ale nie, makaron niedobre. Ta konsystencja w ogóle też taka. No to można by gorący kubek Knorra dać. Byłby lepszy. Pozdrawiam. No, a tak powinna prawdziwa zupa pomidorowa wyglądać, a nie tamto jak tamto. Po prostu tamto to była masakra. Okropne.